Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Może pamiętacie z innego filmiku pudełko z masą piankową i z masą jedwabną. I to jest taki specjalny zestaw, można robić różne zwierzątka. Ja postanowiłam dzisiaj zrobić właśnie tego zajączka, którego tutaj widzicie, za pomocą tego zestawu i dodatków, które znajdują się w zestawie oprócz masy. I tak ten zajączek jest zrobiony na takiej kulce styropianowej. Będzie mi potrzebna kulka, jak widzicie również oczka. I zaraz zajrzę do pudełka i zobaczę, co jeszcze mi się przyda. Tutaj jest cała instrukcja, z jakich elementów można zrobić poszczególne zwierzaczki. Tutaj jest mój zajączek. Będziemy potrzebować pomponików, chyba jednego na, domyślam się, na ogonek, który jest z tyłu, więc go nie widać na obrazku. I oprócz tego będą nam potrzebne różowy i fioletowy foam clay, czyli masa piankowa, świecąca masa piankowa biała i jedna masa jedwabna oraz styropianowa kulka i oczka. I wybieram kulkę, tę mniejszą, tutaj są dwa rozmiary, tutaj są pomponiki, mi chyba będzie potrzebny na ogonek tylko jeden. Oprócz tego masa piankowa, różowa, fioletowa, biała świecąca w ciemności i różowa masa jedwabna. I do tego jeszcze oczka, które tutaj są przyklejone. I jeszcze takie narzędzie do wygładzania. I jeszcze raz wszystko, co tutaj mam. Masa piankowa świecąca, masa jedwabna, pomponik, oczka, kulka styropianowa. I zaczynamy od oklejenia całej kulki na różowo. I teraz jest w miarę regularna, w miarę równa. I mogę poprzylepiać łapki zajączka, łapki dolne i łapki górne. Łapki dolne, czyli skoki, ogonek Piękny różowy. I teraz jeszcze brzuszek z tej masy piankowej świecącej w ciemności. I teraz jeszcze łapki. Jedna łapka i druga łapka. I przylepiam do mojej kuleczki. Powinny być mniej więcej takiej samej wielkości i symetryczne. I mam wrażenie, że ta masa jedwabna różowa trochę wyschła i nie da się za dobrze formować. Albo ją namoczę, albo będę musiała znaleźć jakiś substytut. Znalazłam zielony. Co prawda zielony tak dobrze do różowego nie pasuje jak jasno-różowy, ale mam nadzieję, że efektu całości nie zepsuje. I tutaj naklejam zielone kropeczki. Jedno oczko i drugie oczko. Jeszcze nosek na środku też niestety będzie musiał być zielony. I teraz zielone uszka. Trochę wyglądają jak liście te uszka, ale mój zajączek jest gotowy. Dużo bardziej kolorowy niż oryginał.
I kiedy porównam, to widzę, że ten oryginalny zajączek był zrobiony na dużej kulce. Moja kulka była trochę mniejsza. To widać po rozstawie oczu. Moje oczka są dużo większe w porównaniu w proporcji do całego zajączka, a tutaj te oczka są trochę mniejsze. I oczywiście mam dużo więcej zielonego, zielone kropeczki, uszka i zielony nosek. Mam nadzieję, że efekt końcowy się Wam mimo wszystko podoba. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!